Zazwyczaj, jak wiecie, na to są badania, do szóstego, siódmego roku życia, no nasz mózg, tak, jako dziecko, na, dziecko najbardziej jest chłonny, ale najbardziej chłonna jest wtedy również nasza podświadomość, która tak naprawdę, jeżeli ma się na przykład dwa, trzy czy cztery lata, ona tylko nastawiona jest na odbiór bez analizy danych. Czyli jeżeli dwu, trzy, cztero, pięciolatek dostanie z zewnątrz informację, czy to w formie zdania, czy to w formie y, obrazu, że y, nikt cię nie chciał, byłeś wpadką, nikt cię nie chciał, ty nie powinieneś tu być, okej? My cię nie kochamy. Y, twoja siostrzyczka była chciana, kochana i planowana, a ty nie. Podświadomość nie dokonuje na pewnym etapie ocen takich zdań. Nawet możecie ich nie rozumieć. Nawet dwu, trzy, czterolatek może ich nie rozumieć, ale podświadomy umysł zakoduje.